Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na kapsalon. Do jego przygotowania potrzebujemy dwie piersi z kurczaka, z 4 średnie ziemniaki, ewentualnie gotowe frytki do piekarnika, odrobinę sera żółtego, sałatę rzymską, pomidory koktajlowe, kawałek papryki, kawałek czerwonej cebuli, kawałek ogórka, z 2-3 łyżki kukurydzy. Do sosu potrzebujemy jogurt naturalny typu greckiego, majonez z 3 ząbki czosnku, czosnek staropolski, zioła prowansalskie, sól, pieprz oraz cukier. W pierwszej kolejności umytego i osuszonego fileta kroimy w kostkę, ewentualnie w paski. Dołożymy solidną łyżkę oleju, ewentualnie oliwy. Doprawimy mocno przyprawą kebab szarma, moim zdaniem najsmaczniejsza. Możemy też pomieszać z gyrosem. Wszystko dokładnie wymieszamy i odstawimy do lodówki na minimum pół godziny. Ziemniaki obieramy i kroimy tak jak na frytki. Przekładamy do miski i płuczemy kilka razy w zimnej wodzie, do momentu aż pozbędziemy się całej skrobi i woda przestanie być mętna. Dodajemy odrobinę cukru. Dodatek cukru sprawi, że ziemniaki się nam ładnie podpieką. I tak przygotowane ziemniaki odstawiamy. Zajmiemy się teraz przygotowaniem warzyw. Paprykę pokroimy w paski. Pokroimy pół cebuli. Pomidorki pokroimy na ćwiartki. Ogórka obieramy, pozbędziemy się miąższu i kroimy w słupki. Jeśli nie mamy ogórka świeżego, możemy wykorzystać korniszona, ewentualnie kiszonego. Pokroimy sałatę. Dołożymy łyżkę, ewentualnie dwie kukurydzy. Odstawiamy do lodówki, zajmiemy się teraz przygotowaniem sosu. Do miseczki przełożymy cały jogurt naturalny. Dołożymy 3 łyżki majonezu. Wciśniemy czosnek. Doprawiamy łyżeczką cukru, szczyptą soli, odrobiną pieprzu.
Łyżeczkę czosnku granulowanego, ja używam staropolski. Odrobinę ziół prowansalskich. Wymieszamy i odstawiamy do lodówki. Możemy dołożyć łyżkę soku z cytryny. Ziemniaki dokładnie osuszamy. Dołożymy pełną łyżkę oleju, ewentualnie oliwy. Doprawimy gotową mieszanką do ziemniaków. Wyłożymy na papier do pieczenia i pieczemy na środkowej półce w piekarniku nagrzanym do temperatury 200 stopni w opcji termobiegu przez 40 do 45 minut. W międzyczasie zajmiemy się przygotowaniem mięsa, które obsmażymy na mocno nagrzanej patelni na złoty kolor. Mięso mamy obsmażone, wyłączamy palnik. Minęło 40 minut. Ziemniaki już mamy upieczone. Zaczniemy składać kapsalona. Na pierwszą warstwę wędrują ziemniaki. Na ziemniaki wykładamy kurczaka. Obsypujemy żółtym serem. Wstawiamy do piekarnika na 6-7 minut, aby ser nam się ładnie roztopił. Polewamy ketchupem, ewentualnie ulubionym sosem. Wykładamy warzywa. Wierzch polewamy sosem. Jeśli się przepis spodobał, to się bardzo cieszę. Zachęcam do spróbowania. Pozdrawiam i życzę smacznego.